To jest mój telefon, który każdego dnia biorę do ręki średnio kilkaset razy. To z kolei jest nasz kibelek, z którego korzystam od kilku do nawet kilkunastu razy każdego dnia. A to nasza lodówka, którą codziennie otwieram maks 3 razy.
Ile, Karol?
No dobra, może trochę więcej. W dzisiejszym odcinku sytuacja nam się mocno skomplikuje, dlatego że wszystko, czego będziemy dzisiaj używali, możemy dotknąć maksymalnie jeden raz. To oznacza, Natalia, że jeśli weźmiesz do ręki na przykład telefon, będziesz go używać, następnie go odłożysz i jeszcze raz go podniesiesz, to od razu przegrywasz ten film.
Karol, wymyślasz coraz trudniejsze odcinki.
Ale mam nadzieję, widzowie, że też coraz ciekawsze. Tak naprawdę, Natalia, trudno to się dopiero zrobi, bo nie powiedziałem ci jeszcze, że dotyczy to każdej części naszego ciała. Oznacza to, że nawet jak usiądę na to krzesło, nie dotykając go rękami, o na przykład w ten sposób, to w momencie, gdy z niego wstanę, to nie mogę dotknąć go już żadną moją częścią ciała. Żeby i wam, i nam łatwiej było ogarnąć, co już dotykaliśmy, to mamy przygotowane samoprzylepne karteczki, moje będą niebieskie, Natalii będą różowe i po prostu po użyciu jakiejś rzeczy przyklejamy na nią karteczkę, tak żeby było wiadomo, że no na to trzeba uważać. Oczywiście tych karteczek, ubrań, które mamy na sobie, podłóg wraz z dywanami i całego sprzętu do nagrywania możemy używać tyle razy, ile chcemy, bo no inaczej ten film nie miałby za bardzo sensu. Wszystkie zasady jasne?
Jasne.
No to zaczynamy. Kto dłużej wytrzyma, wygrywa odcinek.
Nie wiem, co robić.
Ja też się boję ruszyć. Z racji tego, że jest 15:23, to ja proponuję, Natalia, zrobić obiad wspólnymi siłami, bo ani ja sam, ani ty sama nie ogarniemy pinsy, którą mamy na dzisiaj przewidzianą.
<laughs> Okej, ale to i tak będzie bardzo trudne.
No, nie będzie to na pewno łatwe, ale we dwójkę powinniśmy chyba jakoś dać radę.
To ja mogę, Karol, otworzyć szufladę tam, gdzie jest pinsa.
No dawaj, musimy działać. Otwieraj, Natalia. O, i właśnie, czekaj, widzowie, widzicie teraz, że Natalia złapała za uchwyt, ale całą tę szufladę traktujemy jako jedność. Jak coś jest złączone, to traktujemy to jako po prostu jedną rzecz, więc następnym razem, Natalia, nie możesz złapać na przykład za drewno, żeby otworzyć, bo po prostu całą szufladę już masz wykorzystaną.
Ja nie mogę jej zamknąć, bo ja ją puściłam.
Bez kitu, no tak, trochę głupio zrobiłaś, ale dobra, weź pinsę.
Biorę opakowanie i jego nie puszczam.
Okej, tylko czekaj, musimy to jakoś otworzyć.
Ty, Karol, wyjmij deskę do krojenia dużą.
Okej. W takim razie otwieram tę szufladę, wyjmuję deskę, powiedzmy, o, tą zieloną, która tutaj najbardziej wystaje, kładę ją tutaj i puszczam. Dobra, chyba jest okej. Przykleję sobie już tutaj karteczkę, żeby wiedzieć, że tego uchwytu lepiej nie dotykać i całej tej szuflady. To samo robię od razu, proszę bardzo, cyk, z deską do krojenia.
Ja teraz z kolei, widzowie, muszę otworzyć tak pinsę, żeby jej nie dotknąć. Czy to się uda?
Nie wiem.
Jak ja mam otworzyć tą folię? O!
O, dobra, mamy to.
Dobra, opakowanie otwarte i teraz uwaga!
Nasza pinsa leci na deskę, elegancko.
Bez dotykania deski. Teraz, widzowie, chciałam wyrzucić opakowanie, ale żeby to zrobić, muszę otworzyć śmietnik, który znajduje się tam, a ta szuflada blokuje mi tą szufladę.
Nie, dobra, to na razie śmieci zostawmy na blacie. Wyrzucimy je potem wszystkie.
Okej. Ja od razu też naklejam karteczki na jedną szufladę i drugą na opakowanie pinsy.
No, ja będę musiał je wyrzucić. No dobra, to teraz kolej na mnie. Ja otwieram tę szufladę i... O właśnie, Natalia bierze sos do pinsy. Generalnie, widzowie, jak już coś trzymamy, to możemy właśnie, o, widzicie, przekładać sobie z ręki do ręki, byle Ciągle dotykać jakąkolwiek częścią ciała, nie? Bo jak już puścimy całkowicie, że nie będziemy dotykali niczym i znowu złapiemy, no to wtedy jest dyntka, wiadomo.
Chyba wystarczy, co?
Opracowaliśmy podział obowiązków, ja otwieram wszystko, Natalia wyjmuje rzeczy i przygotowuje pinsę, bo inaczej się pogubimy. Bazylia, dobra.
Bazylia. Od razu sypię, Karol. Nigdy nie robiłam sosu na pizzę na pizzy.
A ja się nigdy chyba aż tak bardzo jak w dzisiejszym odcinku nie stresowałem, nawet na maturze. Ty, Natalia, powiem ci, że na razie jakoś nam to idzie, całkiem nieźle. Podstawa naszej pinsy gotowa, co dalej, Natalia?
Rzeczy z lodówki.
O nie, widzowie, ja otworzę pierwszy i ostatni raz lodówkę, na to wychodzi, ale no trudno, no muszę się poświęcić. Ja otwieram, ty, Natalia, wyjmuj. Tylko jest problem, bo musisz przejść pod moją ręką, żebym ja nie puścił, bo jak puszczę, to już nie zamkniemy.
To idź tutaj.
A, dobra, możemy zrobić tak łatwiej, okej? I teraz wyjmij na pewno wszystko, proszę cię.
Dobra, biorę salami i od razu je kładę.
Tylko szybko, żeby ona tutaj nam się nie grzała za bardzo. Ty, w sumie widzowie, ja mogę zamknąć ją przecież. O, i teraz po prostu bez puszczania, zaraz będę otwierał ją z powrotem. W ten sposób.
Ja muszę, widzowie, otworzyć szufladę ze sztućcami, żeby wziąć widelec, bo muszę jakoś dotknąć to salami.
A czemu nie ręką po prostu?
Bo ręką będę dotykała pinsę w trakcie jedzenia.
A, okej. Dobra, salami jest już na naszej pinsie, więc otwieramy znowu lodówkę.
Ja cały czas trzymając je odkładam.
Dobra, co dalej?
Suszone pomidorki.
Okej.
Cały czas trzymam też widelec.
<laughs> Dobra, teraz wrzucamy te pomidorki szybko na pinsę, ale idzie nam coraz lepiej. Potem już będzie łatwiej. Jak to zrobimy, widzowie, to już będzie z górki, serio. Pasta truflowa, widzowie, mocny zawodnik. Niestety chyba jednak będzie bez pasty truflowej, bo prawdopodobnie nam spleśniała, a nie mamy jak tego sprawdzić w sumie w necie, więc... Nie, dobra, odłóż ją, Natalia, dla bezpieczeństwa. Wyjmij mi, Natalia, stracciatellę, ja ją nałożę sobie potem, już po piekarniku.
Dobra, to ja ją otworzę od razu.
Okej.
Dobra, biorę jeszcze mozzarellę i do tego...
O, mamy to, elegancko.
Ty musisz zamknąć.
No tak. Cyk, zamykam lodówkę, mogę puszczać?
Tak?
O, wow, moje palce. Mam nadzieję, widzowie, że się nie pogubiliście, bo odcinek nie jest łatwy, ale spoko, po pinsie naprawdę już będzie to wszystko trochę mniej chaotyczne, a jesteśmy na dobrej drodze, żeby zaraz ją skończyć, bo jak piekarnik się nagrzeje, wrzucamy do środka, czekamy, wyjmujemy i będziemy mogli jeść. Piekarnik ma już 250 stopni, więc uwaga, otwieramy go. Dobra, Natalia wysunęła to, teraz Natalia przerzuć pinsę.
Jak?
No po prostu zsuń to, jak się coś sypie, to trudno. O, elegancko i ja teraz piekarnikiem to dopcham. No i mamy. Ustawiliśmy czas na 10 minut i po jego upływie w końcu będę mógł puścić ten piekarnik. Dobra, widzowie, pinsa dochodzi, więc bierzemy kolejną deskę, bo tamtą już mamy zużytą teoretycznie. Teraz przerzucamy na tę deskę naszą pinsę jakoś. O, idealnie.
Ło.
Jezu, Natix, ale to było bliskie. Ja w końcu zamykam i mogę już puścić?
Tak?
Puszczam piekarnik, tylko czekajcie, zanim puszczę, to jeszcze go może wyłączę. Dobra, Natalia bierze nóż do krojenia. Ja wezmę sobie jeszcze tylko, o, stracciatellę na moją część, bo Natalia nie lubi.
Ale ta pinsa biednie wygląda dzisiaj.
<laughs> No tak nie najlepiej.
Teraz Karol przekłada pinsę na talerz, cały czas trzymając talerz.
Tak, nie puszczam go, bo muszę go zanieść na stół. Dawaj swój, Natalia. Dobra, packę odkładam. W końcu, widzowie, teraz tak, bez dotykania stołu, bez dotykania talerza, biorę pinsę.
Jaka chrupiąca.
Pyszniutka. Jeszcze lepsza by była, gdyby nie trzeba było uważać na to, co się robi. Ale nie, nie mogę na pewno dotknąć talerza. Nie chcę też dotykać stołu, żeby zostawić sobie na potem i wydaje mi się, że damy radę. Przerąbany odcinek, widzowie. No dobra, pinsa zjedzona, udało się nie dotknąć stołu, więc póki co nakleiłem naklejkę tylko na talerz, którego dotykać już nie mogę. Na krzesło, na którym siadać też nie mogę. I oboje przykleiliśmy też te naklejki na kran w kuchni, bo tutaj właśnie przed chwilą myliśmy sobie ręce. Dzięki, Natalia, za współpracę, ale od teraz koniec sojuszu i radzę ci na mnie uważać.
Okej, teraz między sobą walczymy, ale z racji tego, że ja po obiedzie jestem dosyć mocno objedzona, to idę sobie teraz pochillować.
Gdzie?
W salonie, zaraz przyjdę, poczekaj.
Co tu się dzieje?
Biorę sobie pufę, bo będę sobie na niej chillowała, żeby nie używać na razie kanapy. Kładę sobie ją tutaj, cały czas ją trzymam. O, elegancko.
I co, i że niby będziesz czytała gazetkę?
Tak, szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy czytałam taką papierową gazetę, nie?
Bez kitu, ja nie wiem, teraz tylko telefony, nie?
Właśnie z telefonu na razie nie chcę korzystać, bo o 18 muszę wstawić odcinek na swój kanał i wtedy chciałabym poczytać komentarze i w ogóle, więc do 18 muszę znajdować sobie zajęcie bez telefonu.
Do 18 mamy jeszcze chwilę, ale mi po tej pinsie pojawiły się dwa problemy. Pierwszy jest taki, że chce mi się pić, więc otwieram tę szafkę i biorę sobie z dołu, o, butelkę wody. Tylko czekajcie, muszę ją odkręcić bez puszczania. Dobra, udało się, uwaga! Dobra, pół butelki chyba wystarczy. Całe szczęście, że mamy te karteczki, bo gdyby nie one, to tak szczerze nie pamiętałbym już teraz, kto z nas otwierał którą szufladę, a no dzięki nim widać, że dwie dolne otwierałem ja, a tą górną otwierała Natalia. Ale skoro Natalia chilluje sobie tutaj w salonie, to ja ci, Natalia, potowarzyszę i odpalę, widzowie, Xboxa. Biorę w takim razie pada. Teraz tak, nie mogę go puścić, więc siadam z nim tutaj, okej. Teraz drugą ręką biorę pilota, sorry widzowie, ale nagrywałem to na kolanie i <laughs> spadła mi kamera. Pilotem odpalam telewizor, zmieniam źródło na HDMI. Ty, widzowie, tu nie ma Xboxa. Czekajcie, bo nie macie też ostrości. O, tutaj gdzieś powinno być wyjście na Xboxa, a jest tylko na dekoder. Daj Natalii kamerę, bo tak naprawdę ja mogę, wiecie, pójść mając pada i pilota w dłoni, podpiąć kabel HDMI, bo on jest pewnie odpięty od Xboxa. Tylko czekaj, czy ja Xboxa dotykałem już? Nie, nie dotykałem go, bo odpalałem go padem, dobra. Tak jest, widzowie, był odłączony ten kabel.
No i teraz ciekawy, Karol, gdzie usiądziesz?
O kurde.
Kurde, w sumie mogłem ci nie mówić. Ciekawy, czy byś usiadł na kanapę, bo byś się zapomniał.
Ty, ja bym usiadł, serio.
Serio?
No.
Kurde, po co to mówiłam?
No i teraz mamy Xbox HDMI 2, klikamy.
Ja, widzowie, w dłoniach trzymam kamerę, ale żeby nie było, cały czas nogami dotykam gazetę, więc dalej mogę z niej korzystać.
Ja teraz, widzowie, uwaga, wysuwam krzesło Natalii, a nie swoje. Trzymając je, o, siadam na nim, cyk.
Uuu.
I teraz mogę sobie spokojnie grać.
Będziesz coś widział?
No trochę mi się odbija, ale jest w miarę okej.
A wiesz, że nie będziesz mógł wziąć ode mnie kamery, bo jesteś za daleko, musiałbyś się przesunąć, bo ja nie wstanę.
Dobra, jadę do ciebie.
Ten odcinek jest tak dziwny.
Masakra. No dobra, odłożyłem pilota, więc jego w dzisiejszym odcinku nie mogę już używać. Na szczęście mogę używać pada, którego ciągle trzymam w dłoni. I powiem wam szczerze, że ja muszę iść pyknąć sobie jakiś meczyk w FIFA na odstresowanie, bo w tym filmie musimy być tak bardzo skupieni, że ja już się zmęczyłem. Nie no, widzowie, nie wierzę. Jest 27 minuta, przegrywam 4-0, ale to jeszcze pikuś, bo to, że przegrywam, to nie jest żadne zaskoczenie. Bardziej wkurzony jestem na to, że musiałem wstać i odłożyć pada, dlatego że no toaleta pilnie wzywa mnie na trochę dłuższą chwilę. I oczywiście przed włączeniem Xboxa mi się nie chciało, nie? Dopiero jak usiadłem, jak odpaliłem mecz, to no zacząłem czuć, że muszę do łazienki i w moim przypadku, widzowie, nie da się tego przeczekać. Drzwi do łazienki na szczęście są otwarte, więc ja ich nie zamykam, bo w razie gdyby Natalia wpadła na super pomysł, żeby znowu mnie zamknąć, tak jak w jednym z ostatnich odcinków, to będę w stanie się otworzyć, więc wbijam do środka, już trudno, po ciemku, chociaż czekajcie, ja mogę tutaj zapalić, okej, a zgaszę przy wejściu, przy drzwiach. O, dobra, mamy światło, ale serio, odkładam kamerę i <laughs> widzimy się zaraz. No dobra, misja łazienka zakończona sukcesem. Oznaczyłem sobie elegancko wszystko to, czego dotykałem. Największy problem był z kranem, bo musiałem go odkręcić, ale nie mogłem puścić tego elementu, więc najpierw myłem jedną dłoń, potem umytą rękę położyłem tutaj, wymyłem drugą i dopiero wtedy zakręciłem wodę. Użyłem też na spokojnie tego ręcznika, ale nie ma co, gaszę światło i w sumie skoro ja w tej łazience tak naprawdę już nic więcej nie zrobię, to mogę utrudnić Natalii i... O, zamknę jej drzwi.
Super jesteś, Karol, dziękuję ci bardzo. Akurat chce mi się sikuć, zaraz będę musiała iść, więc pójdę sobie do drugiej łazienki.
O!
Ale w ogóle mogę przeczytać ci horoskop i zobaczymy, czy wygrasz ten odcinek.
Natix, ja nie wierzę w żadne horoskopy.
Chcesz czy nie?
Powiedz mi tylko, czy wygram, czy nie, bo ty już pewnie czytałaś go.
Nie mogę ci powiedzieć, albo chcesz, albo nie chcesz.
Dobra, dawaj, no szybko.
Dobre perspektywy zawodowe i łączące się ze zdobywaniem wiedzy. Teraz będziesz mieć większe niż zwykle szanse na pomyślne efekty tego rodzaju działań.
O, dobra, to ja już nic więcej nie potrzebuję. Wygramy to, widzowie. Horoskop horoskopem, ale tak realnie patrząc na całą sytuację, to chyba aktualnie przegrywam, bo kanapę mam zbanowaną, dwa krzesła mam zbanowane, pilot i pad do Xboxa zbanowany. Ale czekajcie, Natalia właśnie wstała do łazienki, więc o, zająłem jej miejsce w międzyczasie, jak Natalia jest w łazience. Ty, ona poszła do tej łazienki, czekajcie, widzowie. Idę, idę, idę. Natalia, ty wiesz, że jak ja teraz zamknę ci drzwi, to nie wyjdziesz? Co?
Nie wchodź, bo ja mam otwarte drzwi.
A ty robisz już? A dobra, to ja przecież nie zamknę tych drzwi, bo ja je wcześniej dotknąłem. Jezus Maria, widzowie, jak jestem głupi. Żeby Natalię zamknąć, ja musiałbym zostawić je wcześniej otwarte i ich nie dotykać, a ja zamknąłem te drzwi, nie wiem, co ja sobie myślałem, ale...
Dzięki, że tak okleiłeś papier, że mogłam wziąć jeden listek.
A, no dobra, cały plan, widzowie, niestety legł w gruzach.
Karol, wiesz, że to ja ciebie ograłam? Bo ty właśnie wstałeś z mojej pufy i znowu nie masz gdzie siedzieć.
No faktycznie, muszę przyznać, że było to nie najlepsze zagranie, ale spokojnie, Natalia, jest jeszcze jedno miejsce w naszym domu, przy którym nie będę się nudził.
Okej, dobra, zobaczymy. Ja w ogóle wzięłam sobie lody, ale tak się wkurzyłam, bo są to lody czajnika. I tutaj są mystery smaki i mam arbuzowe, a nie mogę wymienić, bo już zamknęłam lodówkę.
O, ja ci mogę wymienić.
Nie, to jest jakiś podstęp. Dziękuję, nie wchodzę Żadne układy.
Nie, to nie. Miejsce, które miałem na myśli przed chwilą rozmawiając z Natalią, to nasze biuro, nasz gabinet, montażownia albo gaming room, jak zwał, tak zwał. I w tym pokoju, poza tym, że mamy fotel, na którym mogę usiąść, to mamy też, jak widzicie, kompas, z którego mogę normalnie korzystać, pod warunkiem, że jak złapię tę myszkę, to po prostu już jej nie puszczę.
Ja, widzowie, przyszłam usiąść na kanapę, żeby zjeść tutaj tego loda, ale przed tym wziąłem sobie drugą kamerę, bo Karol poszedł tam do pokoju, żeby łatwiej nam się nagrywało. Teraz każdy ma swój aparat i niestety mamy już godzinę 18:01. Ja powinnam wstawić film, ale nie mogę wstawić, dopóki nie zjem tego loda, bo jak go odłożę, to on się roztopi, więc muszę go szybko zjeść i z lekkim opóźnieniem wstawię film na kanał. Teraz, gdybyśmy nie nagrywali tego filmu, wstałabym i poszła wyrzucić ten patyczek do kosza, ale no niestety cały czas muszę dotykać kanapy, bo jak z niej zejdę, to też nie będę mogła usiąść, więc stojąc na kanapie wyrzucę ten patyczek tam i w ogóle jak teraz sobie patrzę, to tam jest taki syf, że chyba będziemy 3 godziny sprzątali po tym filmie. Ale dobra, a propos filmu, to mam już telefon w swojej dłoni, teraz nie mogę go puścić, bo będę na nim siedziała przez jakiś dłuższy czas, ale czekajcie, wchodzę sobie na YouTube'a. Szybciej ładuj się. Zmieniam teraz ustawienia filmu z prywatnego na publiczny i uwaga, zapisz, film poszedł z 3-minutowym opóźnieniem, więc nie jest źle. Cały czas trzymam telefon, żeby nie było, żeby mogła z niego jeszcze korzystać i właśnie w dzisiejszym odcinku korzystanie z rzeczy to największy problem. Ja aktualnie siedzę na kanapie i wiecie, z miłą chęcią bym sobie wstała, poszukała jakiegoś innego zajęcia, ale jak już wstanę z tej kanapy, to nie będę mogła na niej po raz kolejny usiąść i tak, nie będę mogła siedzieć na kanapie, nie mogę już siadać na pufie, nie mogę już siadać na krześle i no nie chcę się całego wieczoru spędzić na podłodze, więc chyba posiedzę sobie na telefonie, poprzeglądam TikToka i może później znajdziemy sobie jakieś inne zajęcie.
Dobra widzowie, odpaliłem sobie CSK, ale stwierdziłem, że włączę nagrywanie i puszczę dla was to longiem, żebyście po prostu na przyspieszeniu widzieli, że nie odrywam dłoni od myszki i że wszystko jest legitne. Wyrzuciłem w ogóle też stąd podkładkę, bo stwierdziłem, że skoro myszka jest bezprzewodowa i mogę sobie, o, tak tę dłoń podnosić, no to lepiej, żeby podkładki na dole nie było, bo jakbym oderwał rękę od podkładki i znowu na podkładkę położył, no to niestety przegrałbym odcinek. Od stołu oderwać rękę mogę, bo zwróćcie uwagę, że druga ręka ciągle stołu dotyka, więc nie ma problemu. No i w ten sposób idę sobie po prostu pograć w CSK.
Karol?
Co?
Czy tam nic nie dotykasz drugi raz na pewno?
No nie, a czemu?
Bo jakieś tak cicho tam jest.
Nie, gram sobie, jest wszystko nagrywane, więc widzowie widzą.
Dobra, myślałam, że może Karol coś tam odwala, ale powiedział, że wszystko nagrywa, więc no niestety chyba wszystko jest legalnie. Ja sobie dalej siedzę na telefonie i zastanawiam się, co moglibyśmy jeszcze porobić. Myślałam generalnie o puzzlach, ale one są problematyczne, bo jak będę je układała, no to na pewno zdarzy się tak, że dotknę jednego puzzla więcej niż raz. Myślałam też o malowaniu po numerkach, ale wiadomo, że dotknę tej samej farby kilka razy, więc to też odpada. Diamond painting też odpada, więc widzowie, ja nie mam kompletnie co dzisiaj robić.
Skoro nie mogę grać w żadne gry w rzeczywistości, to chyba pogram sobie w coś na telefonie i może pogram sobie w Candy Crush Saga? To jest gra, do której ja bardzo często wracam. Mam takie etapy, że długo w nią gram, później długo nie gram, później znowu gram i zaraz pokażę wam, który mam poziom i uwierzcie, na pewno będziecie w szoku. Dobra widzowie, sama jestem w szoku, mam aktualnie poziom 5508.
Kurde widzowie, jest trochę przypał, bo cały dzień jest w tym pokoju otwarte okno i o ile w dzień było cieplutko, bo wiecie, świeciło słońce i tak dalej, o tyle no aktualnie o 18:35 robi się już chłodno i niestety czuję, że zaczyna mnie boleć gardło, więc ten meczyk jeszcze na pewno dogram, bo zaraz prawdopodobnie go przegramy, ale po nim będę musiał spróbować jakoś zamknąć okno i w sumie, czekajcie, ty, nie, może to się uda. Uwaga, czekajcie, próbuję. Dobra, okno elegancko zamknięte. Mam posiedziane. Muszę grać na stojąco, bo wstałem przecież z fotela. No dobra, to co? Na kucaka, nie?
Karol!
Co?
Daję ci jeszcze godzinę i zostanie ci sama podłoga, bo już sobie zablokowałeś chyba wszystkie możliwe siedzenia w domu.
Dobra, dobra, no to ty się skup na sobie, okej?
Widzowie, jak tak dalej pójdzie, to wygramy, bo Karol nie będzie miał gdzie siadać i pewnie przez pomyłkę usiądzie na kanapę albo na jakieś inne krzesło, bo się zapomni.
Co ty tam szepczesz?
Nic! Ty masz jakieś urojenia, ja nic nie mówię!
Widzowie, słyszę, jak to coś tam szepcze, ale nie mogę usłyszeć niestety co. Ej, ale w sumie przez to, że nie mogę siedzieć na fotelu i kucam, to trochę lepiej mnie widzicie. Ała, ale nie jest wygodnie. Ej, ale kucając idzie mi o wiele lepiej, więc może ja tak zawsze powinienem grać, co? Ała, ała, trochę drętwieją mi te stopy. No nie, widzowie, przegraliśmy. Ła, wiecie co, chyba wystarczy tego grania. O, moje stopy. Dobra, słuchajcie, przyszedłem do sypialni, bo tak naprawdę tutaj mam najwygodniejszy mebel, na którym mogę siedzieć i którego nie mam jeszcze zbanowanego. I w końcu wziąłem do ręki telefon, bo stwierdziłem, że muszę sprawdzić, co tam ciekawego, wiecie, dzieje się w internetach. Ale pomyślałem też, że możemy trochę powkurzać Natalię, bo ona podobno gra w jakąś gierkę, więc będziemy jej przeszkadzali po prostu do niej dzwoniąc. Halo, jak tam?
Super.
Super? Co robisz?
Gram sobie.
A, okej, no to fajnie, to graj sobie.
Ale wiesz, że jak coś, to mi nie przeszkadza.
Co?
Chciałam ci powiedzieć, że twoje dzwonienie do mnie mi nie przeszkadza, bo jak się gra, to znika ten ekran dzwonienia, więc musisz kombinować dalej, jak mi utrudnić.
Ale ja ci wcale nie chciałem przeszkadzać, o co ci chodzi? Ja po prostu chciałem do ciebie zadzwonić.
To po co do mnie dzwonić, jak możesz kliknąć?
No bo nie chcę krzyczeć właśnie.
Do widzenia.
Faktycznie, widzowie, zapomniałem, że da się zminimalizować ekran rozmowy i robić inne rzeczy na telefonie, więc no w ten sposób Natalii za bardzo nie utrudnię.
Niestety przegrałam wszystkie życia i rozkminiałam sobie na telefonie, co mogłabym zrobić i zastanawiam się, czy nie dam rady odpalić telewizora. Na iPhone'ie mamy coś takiego jak klonowanie ekranu, klikamy w to, łączymy się z naszym telewizorem i uwaga, jest widzowie, włączył się bez użycia pilota, więc teraz tylko używając telefonu będę mogła oglądać wszystkie rzeczy na telewizorze. Jak możecie zauważyć, mogę sobie oglądać normalnie YouTube'a, tylko jest mały problem, bo aktualnie mój telefon ma 19% baterii, a oglądając tego YouTube'a na telefonie, no mój telefon się przy tym rozładowuje, więc chyba i tak będę musiała wstać finalnie po pilota.
Dobra, słuchajcie, przyjrzałem sobie szybko neta, telefon dalej trzymam w dłoni, bo stwierdziłem, że nie będę go puszczał. Po prostu trzymając go w dłoni Wiecie, będę mógł za chwilę dalej go używać, ale no pojawił się znowu problem pod tytułem toaleta. Tym razem na szczęście jedyneczka, więc powinno być trochę łatwiej, ale no niestety tę łazienkę mam już zbanowaną, więc muszę iść do drugiej. Co prawda drzwi są tutaj zamknięte i teoretycznie, gdybym teraz to otworzył...
I Karol, dotknąłeś złą ręką.
Nie, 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 poczekaj Natalia, właśnie. Wszedł do środka i zostawił tak drzwi otwarte, to Natalia mogłaby mnie tam zamknąć, ale wystarczy, widzowie, że będę dotykał jakąkolwiek częścią ciała tych drzwi i o, Natalia, zobacz, co ja robię. Robię tak, ciągle trzymam te drzwi.
Ej, Karol, ty znowu wstałeś z łóżka w sypialni?
Co? I tak, wstałem, ale to teraz nie jest zbyt istotne. Czekajcie, widzowie, robię o, coś takiego, trzymam ciągle klamkę, no i załatwię się po prostu trzymając te drzwi, żeby w razie czego móc zaraz je z powrotem otworzyć i wyjść na zewnątrz. Dobra widzowie, załatwiłem się, ale są dwa problemy. Pierwszy jest taki, że niestety musiałem odłożyć telefon, dlatego że jedna ręka była zajęta trzymaniem klamki, no a drugą ręką musiałem sobie pomóc i niestety z telefonem było to tak średnio wykonalne. A drugi problem jest taki, że Natalia... Jak coś, to nie mogę opuścić deski, bo dwie ręce miałem zajęte i jak ją podniosłem i puściłem, no to już niestety unlucky, nie?
Okej, Karol, ledwo cię widać, wiesz, jest tak ciemno. Mógłbyś zapalić tam światło.
A jak zgaszę? Nie mógłbym.
Dotkniesz jeszcze raz.
Ty, widzowie, ale ja muszę ten telefon zostawić tutaj. Ja już nie mogę go stąd zabrać, więc no, mogę chociaż go schować do kieszeni. Wtedy bym czuł, jakby ktoś do mnie dzwonił czy coś, a tak, no niestety będzie problem. Telefon telefonem, ale gorsze jest to, że tak naprawdę w tym domu nie mam już za bardzo gdzie siedzieć. Żółta pufa zbanowana, kanapa zbanowana, fotel w biurze zbanowany, łóżko w sypialni również, bo też już na nim raz byłem. Łóżko w pokoju gościnnym wygląda mniej więcej tak i no nie bardzo jest się jak do niego dostać. Więc tak naprawdę zostają mi tylko te dwa krzesła przy stole, które no nie są złe, ale wpadłem na chyba lepszy pomysł, dzięki któremu po pierwsze będę miał dużo wygodniejsze siedzenie, a po drugie będzie dużo mniejsze ryzyko, że przez przypadek dotknę czegoś drugi raz i przegram ten film. Wychodzę z domu.
Jak wychodzisz z domu?
No wychodzę z domu, tylko prawdopodobnie nie będę miał jak wrócić, więc musimy znaleźć jakiś sposób, żeby się skontaktować, gdybyś ty albo ja, żebyśmy przegrali.
A, bo ty już nie możesz wziąć telefonu.
No nie mogę.
Okej, no to teoretycznie ja mogę schować ci do kieszeni twój telefon, tylko jak ja odłożę swój telefon, to i tak nie będę mogła do ciebie zadzwonić.
O! No nie, no będziesz mogła, jak przegrasz. Jak zadzwonisz, to będę wiedział, że przegrałaś, nie?
A, no tak, jak przegram, dobra. Okej, to muszę wstać z kanapy, tak? Muszę poświęcić swoją kanapę, żeby spakować twój telefon do twojej kieszeni. Musisz mi się jakoś odwdzięczyć.
Jak?
Nie wiem, czekam na propozycję.
Wiem, Natalia, dam ci jeszcze jednego loda, bo ja mogę otworzyć zamrażalnik i może trafi ci się teraz jakiś lepszy czajnikowy niż ten arbuzowy.
Dobra.
W takim razie uwaga widzowie, otwieram to. Czekajcie, muszę wziąć drugą rękę. Cyk, aparat mi wisi na szyi, więc nie wiem, czy cokolwiek widzicie, ale biorę tego, zamykamy zamrażalnik. I Natalia, chodź po niego tutaj do łazienki, żebyś mnie nie oskamowała.
A, ja jeszcze drzwi sobie otworzę i nie będę mogła tutaj wejść.
No ale zostawisz sobie otwarte, nie? Mnie i tak nie będzie.
No dobra.
Okej, dobra, schowaj mi go do kieszeni.
Dawaj mi tego loda.
Dobra, dzięki.
Myślałam, że będziesz z nim uciekał.
Nie. W takim razie, zanim wyjdę z domu i powiem wam w ogóle, dokąd się wybieram, to otwieram szafę. Muszę tutaj wziąć sobie jakąś bluzę. Kurde, jaka będzie pasowała do niebieskiej koszulki? Tak w sumie to żadna chyba, nie? Czekajcie, na przykład ta, co to jest za bluza? A dobra, taka zwykła, niech będzie. Zdejmuję ją z wieszaka. Okej, Natalia, nie mogę zamknąć szafy, sorry. Otwieram kolejną szafę z kurtkami i biorę tę kurtkę, wychodzę, ale proszę mi tutaj obiecać, że nie będzie żadnego oszukiwania.
No oczywiście, że tak.
Jak przegrasz, to dzwoń, tak?
Tak, cały czas trzymam telefon, żeby nie było i loda też.
Dobra, bye. A, tylko czekajcie, wezmę jeszcze kluczyki, bo one są bardzo ważne i nie będę ich puszczał, bo po pierwsze muszę zamknąć Natalię w środku, żeby wiecie, nikt tam nie wszedł. A po drugie będę musiał otworzyć bramę garażową, bo tak widzowie, idziemy do samochodu i wyjeżdżamy stąd w pewne miejsce.
No dobra widzowie, Karol wyszedł z domu, powiem wam szczerze, że jestem w szoku, co on robi. Jestem bardzo ciekawa, jaki ma plan, chociaż obstawiam, że pewnie poszedł do samochodu i będzie do końca odcinka tam siedział. Z racji tego, że wykorzystał już prawie wszystkie siedzenia w domu, no musiałby stać albo siedzieć na podłodze, więc wybrał pewnie taką opcję, że tam się położy, będzie miał chillek, tylko wydaje mi się, że będzie się tam strasznie nudził i przez to przegra ten odcinek, ale zobaczymy. Ja widzowie oczywiście tutaj trzymam mój telefon dalej, żeby mogła z niego korzystać. Trzymam też tego loda i teraz plan jest taki, żeby podłączyć do tej oto ładowarki mój telefon, bo on już pada. Będę musiała go cały czas trzymać. W drugiej ręce będę trzymała loda, którego będę jadła, a później jak już zjem loda, to odpalimy sobie YouTube'a na telewizorze. Ale wtedy też będę musiała trzymać pilota, więc najpierw musimy zjeść loda, bo już brakuje mi rąk. Nie no widzowie, powiem wam, że Karol to jest taki farciarz. Oczywiście jaki smak loda wylosował? Czajnika, najlepszy, więc ja się bardzo cieszę, bardzo mi się opłacał ten deal. A i oczywiście, żeby nie było, ja telefon tym razem dotykam nogą, leży on tutaj. Oczywiście też się ładuje, więc podwójna korzyść.
Stwierdziłem, że zamiast siedzieć w domu, lepiej jak będę siedział w samochodzie, bo tam mamy wygodniejsze fotele, tylko właśnie, pytanie, które auto wybrać. Mercedes jest szybszy, mam większą ochotę nim pojeździć, ale z drugiej strony BMW ma wygodniejsze fotele i z racji tego, że być może będę musiał w tym samochodzie nawet i dzisiaj spać, to wybieram jednak BMW. Żeby nie było, jak widzicie, trzymam drzwi, ale jestem już w środku, więc drzwi mogę puścić i w tym momencie, dopóki w tym samochodzie siedzę i z niego nie wyjdę, to mogę dotykać wszystkiego tego, co jest w środku, bo jest to jakby jedna wspólna całość. Tak jak na przykład na pilocie, tak samo i w samochodzie, wszystko to, co widzicie tutaj, jest ze sobą zintegrowane i skoro na pilocie mogliśmy wciskać różne klawisze, no to tutaj w samochodzie też mogę wszystkiego dotykać, dopóki oczywiście z niego nie wyjdę.
Nie no widzowie, ja tą miejscówką wygrałam normalnie życie. Chciałam właśnie odłożyć patyczek tutaj na papierek, bo oczywiście nie mogę wstawać i zauważyłam, że obok łóżka mam butelkę wody, więc będę mogła się napić, jak będzie mi się chciało. Po drugiej stronie mam drugą butelkę wody i jest ona Karola, niestety bliżej wam jej nie pokażę, bo trzyma mnie kabel od ładowarki.
Z racji tego, że przed chwilą wyjmowałem Natalii loda z zamrażarki i no nie ukrywam, że naszła mnie trochę ochota na lody, to wykorzystam to, że możemy tym samochodem się przemieszczać i pojedziemy sobie do Maka na McFlurry.
Niestety właśnie zauważyłam, że tam jest też pilot, więc teraz muszę jakoś wykombinować, żeby cały czas trzymać jakoś telefon i wziąć pilota, więc czekajcie, to nie będzie łatwa misja, ale chowamy, moi drodzy, iPhone'a do skarpetki, cały czas dotykam go ciałem i teraz przodem sięgamy tutaj pilota. Mamy to, plan 300 IQ, wszystko się udało, więc teraz możemy sobie na chillku odpalić telewizor.
Ja pierdzielę, widzowie, jestem głupi. Wsiadałem do samochodu, schowałem kluczyki do kieszeni i właśnie stoję pod bramą, której nie mogę otworzyć. Właśnie dlatego musimy poczekać, aż ktoś będzie jechał, żeby móc stąd wyjechać, ale u nas na osiedlu często o tej godzinie ludzie się kręcą, więc mam nadzieję, że za chwilę ktoś tutaj przyjedzie. Oho, patrzcie, nie trzeba było długo czekać, ktoś właśnie idzie. Żeby nie było, że to ja otworzyłem, ktoś tam wchodzi, a ja właśnie za tą osobą sobie wyjeżdżam. Widzowie, podjechałem właśnie do Maka, ale wydarzyło się chyba najgorsze, bo odpalając teraz kamerę zauważyłem, że nie mam baterii. Pokazuję wam to teraz we wstecznym lusterku, bo nie mam jak wam tego inaczej nagrać, bo nie mogę użyć iPhone'a, ale zwróćcie uwagę, że na ekranie aparatu w lewym albo prawym dolnym rogu, nie wiem jak to będzie u was, miga nam bateria na czerwono. To oznacza, że za chwilę ona padnie. A ja oczywiście wychodząc z domu skupiłem się tak bardzo na tym, żeby nie dotknąć niczego dwa razy, że w ogóle nie pomyślałem o tym, żeby wziąć zapasową baterię, ale czekajcie, bo jest duża szansa, że jest gdzieś w tym samochodzie jakaś. Schowek numer 1. No niestety. Schowek numer 2, uwaga. Serio nie ma.
Oglądając YouTube'a wpadłam na pomysł, że możemy spróbować zadzwonić do Karola, żeby on myślał, że to ja przegrałam. On wtedy odbierze telefon i to on przegra, więc zobaczymy, czy mój plan się powiedzie i dzięki temu wygram ten odcinek.
Najgorsze jest to, że ja teraz nie mam jak wrócić do domu, bo o ile wiecie, baterie, lampy i tak dalej możemy dotykać kilka razy, o tyle, żebym ja miał zapasową baterię, muszę najpierw wrócić do domu, a drzwi wejściowych już nie dotknę, kluczy znowu już nie dotknę, drzwi w garażu do windy też już nie dotknę, więc nie mam po prostu jak dostać się do domu. Dzwoni Natalia. Ty powiedzcie, że ona przegrała. Jak ona teraz przegrała, to to będzie, widzowie, największy fart życia. Halo?
Halo?
Przegrałaś?
Ty przegrałeś!
Czemu?
No bo odebrałeś telefon.
No tak, ale z kierownicy.
A, z kierownicy.
Jakby telefonu w ogóle ja mam dalej w kieszeni, nie dotykałem go, więc no chyba nie złamałem zasady, nie?
No nie, no nie złamałeś, no.
Dobra, to jak nie złamałem, to kończ, Natalia, bo ja mam dym pewien. Rozłączam cię na ekranie, bye!
Okej, zapomniałam, że Karol jest w samochodzie i dzięki temu mógł odebrać telefon jakby bez dotykania telefonu, bo telefon nam się automatycznie łączy z autem, ale czekajcie, jak Karol odebrał telefon, jak był zasięg, to znaczy, że on nie jest w garażu. Jak Karol wyjechał z garażu, to on już do tego garażu nie wjedzie. Nie no, do garażu może wjechać, bo może zadzwonić też jakby z auta i wtedy wjedzie do garażu, ale nie wejdzie do mieszkania, bo dotykał już kluczy i dotykał drzwi wyjściowych do garażu, więc klucze jeszcze może cały czas trzymać, chociaż wątpię, że to robi, ale no nie dotknie już drzwi do klatki, później dotknie przycisku do windy, nie będzie mógł otworzyć drzwi do naszego mieszkania, więc widzowie, mamy easy winek.
Nie wierzę, myślałem, że Natalia dzwoni, żeby powiedzieć mi, że wygrałem, ale to byłoby zbyt piękne, żeby było prawdziwe, więc ja teraz jadę szybko do garażu, spróbuję jakoś tam wjechać, idę do Mercedesa i być może tam...
Halo, co ty tutaj robisz?
Chodź mnie nagrać.
Wzięłam do ręki kamerę, bo chciałam nagrać dla was, że biorę sobie picie, bo zachciało mi się pić. I nagle słyszę, jak Karol wchodzi.
Wygrałaś, chodź!
Co jest?
To jest Natalia. Bateria wyczerpana.
Czyli czekaj, nie rozumiem, czemu przegrałeś?
Generalnie plan był taki, że wsiadłem do Berci, pojechałem sobie do Maczka, chciałem sobie zamówić McFlurry i spędzić resztę dnia, wieczoru, a może nawet i nocy w samochodzie, bo tam siedząc mogę dotykać wszystko, nie? Dopóki z samochodu nie wyjdę.
Okej.
Wszystko byłoby pięknie, gdyby nie to, że podjeżdżając do Maka zaczęła na aparacie migać czerwona bateria, a ja nie wziąłem z domu zapasowej.
Serio, przegrałeś przez taką głupotę swoją?
Też mi się nie chciało w to wierzyć, ale mówię, dobra, będzie na pewno bateria w schowku w Beci. Patrzę, nie ma, nie? Mówię, dobra, nagrywam dla widzów i właśnie widzowie, mi się przerwało w trakcie mówienia, ale chciałem wam powiedzieć, że jadę szybko do garażu zobaczyć, czy w Mercedesie nie ma jakiejś innej baterii, bo wysiadając z Beci mogłem przesiąść się do Mercedesa i mógłbym w nim siedzieć resztę dnia, ale tam też niestety żadnej baterii nie było, więc jak nie było baterii ani w BMW, ani w Mercedesie, no to stwierdziłem, że muszę wrócić do domu, bo nie mam jak dla was nagrywać.
Mhm.
No a wracając do domu użyłem po raz kolejny kluczy, po raz kolejny dotknąłem drzwi, więc przegrałem ten film.
Baterii nie było, bo przed tym jak jechałeś do Dubaju zebrałam ze wszystkich aut i ze wszystkich schowków baterię.
No właśnie, więc wygrałaś. Plan był dobry, ale ten film, widzowie, mnie przerósł. Najgorsze jest to, że gdybym wcześniej nie użył telefonu, to mógłbym resztę filmu nagrywać po prostu iPhone'em. Byłaby trochę gorsza jakość, ale no nie przegrałbym tak łatwo. No ale z racji tego, że telefon też już wcześniej używałem, no to tak naprawdę no nie było wyjścia z tej sytuacji. Powiem wam, że mam dosyć tego filmu, zmęczyłem się tak tym rozkminianiem, że masakra, więc na tym kończymy. Strzelcie lajka, jeśli wam się podobało, subskrybujcie kanał i do zobaczyska w kolejnym odcinku.